Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzieliście wczoraj, no dość mocno popadało, wszystko pobrudziło, tylko nic więcej. No ale chociaż jest czas na wymianę tego sprzęgła. Znaczy tak naprawdę mam przekładnię całą tutaj razem z tym sprzęgłem. To jest sprzęgło, tu razem z tą przekładnią. Z racji tego, że po prostu te sprzęgła coś nie dają rady na Łotwie. Ponoć tylko na Łotwie takie zjawisko występuje. Olej jest, olej jest. No, ponoć na Łotwie tylko to występuje. Także tak naprawdę wystarczyłoby wymienić tutaj sprzęgło albo je stuningować. Chłopaki mi tam stuningowali jedną przekładnię. Dołożyli po prostu podkładkę, tak żeby to mocniej tam dociskało. I zaraz, zaraz pomyślimy, które założyć, bo mam dwie przekładnie. Jedną mam po prostu nową, oryginalną, drugą. Znaczy no nie nową, ale po prostu dobrą. Dobrą całą przekładnię, a drugą mam właśnie tą stuningowaną i myślę, że po prostu od razu założymy tą stuningowaną z racji tego, że no jest ciężko, nie? Mokro, zielono i po prostu ma to co robić. Ma to co robić. No, słońce jakieś tam jest, także może jakaś tam szansa jest. Może jakaś szansa tam na wyjazd jest. No ale zobaczymy. Jak nie wyjedziemy, to... Czekajcie. Jak nie wyjedziemy właśnie, to nie wszyscy, znaczy no nie wszyscy, jakby no czasem jakieś takie rzeczy, ale brudno, kurczę. Czasem wam się mogą wydawać, że jakieś takie rzeczy tutaj nie mają na przykład znaczenia, ale wyobraźcie sobie, że na przykład właśnie z praniem zawsze jest problem, bo zazwyczaj mieszkamy w jakichś hotelach, no a w hotelach nie ma pralek. Także właśnie jeżeli nie wyjedziemy, no to dzisiaj muszę sobie to wszystko poogarniać, do fryzjera pojechać, ogolić się jakoś ładnie. Właśnie no czasem są takie pierdółki, które gdzieś tam są takie no udręczające, bo ja bardzo nie lubię mieć długich włosów i właśnie no nie zawsze jest na to czas, także jak deszcz pada, to zawsze staram się to wykorzystać możliwie jak najbardziej i ogarnąć sobie te rzeczy, na które później nie będzie czasu. Także jadę zaraz właśnie tutaj zapytać właściciela, czy mają tutaj pralkę i wstawię sobie w międzyczasie pranie i biorę się za tą przekładnię. Pralka ogarnięta jest tutaj, także jadę po ubrania i bierzemy się za tą przekładnię. Właśnie generalnie, <laughs> no mówię, dla was takie rzeczy mogą się wydawać głupie czy coś, ale no czasem, znaczy no nie, że głupie, tylko po prostu no nie zdajecie sobie z tego sprawy nawet, że to jest problem. Znaczy no nie jest problem, jak jest ktoś na zaopatrzeniu czy coś, no zawsze tam gdzieś pojedzie, jakąś pralkę znajdzie na mieście czy coś, ale generalnie no też trzeba mieć to gdzieś tam na uwadze. Ja często po prostu kupuję sobie dodatkowe ubrania gdzieś tutaj na miejscu. No ale tutaj jestem w takiej okolicy, że tutaj nic nie ma, także jadę po pranie, zrobię sobie pranie, słońce świeci, także moment powinno wyschnąć. No niestety, kurczę, nie dane było mi skończyć.
Rozpadało się na dobre, także dzisiaj nie ma szans, żebyśmy wyjechali. No, daje się, chciałem sobie kombajn umyć. Chyba nie będę musiał, szyby bardzo brudno. O, widać, widać, wczoraj nas złapała ta ulewa. No już mam włożoną tą przekładnię, także dosłownie mam wszystkie śruby, tylko po prostu podociągać teraz tylko to. Myślę, że z 15-20 minut max roboty i będzie ogarnięte. No nic, bywa i tak. Ktoś pytał o smarki do łańcucha, no to mamy oryginalne. Oryginalne klasowski. Taki stosujemy. Pozbierałem narzędzia, no osłony niech sobie leżą. Odjadę tylko kombajnem jeszcze tak tutaj, żeby jak najmniej miejsca zajmował. Myję narzędzia. Idę wyciągnąć pranie. Idę wyciągnąć pranie i... Może tak to pokażę. Idę wyciągnąć pranie i... I co? Jeszcze coś miałem zrobić. Jeszcze coś miałem zrobić. Wyciągnąć pranie, a i zjeść obiad, no najważniejsze, zjeść obiad. Trochę słaba pogoda, bo pojechałbym pozwiedzać coś, ale planuję gdzieś tam do Rygi jechać, zobaczyć. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No nic, trzeba się ubrać, zjeść, schować, no i czekać na pogodę, czekać na pogodę, no. W kombajnie, ja jeszcze tą osłonę mam tam przy wałku tylko do wymiany, ale to już tam też jest 10-15 minut roboty. Nie jest to pilne na teraz, to na tej przekładni mi zależało, żeby to szło, bo raczej z tymi deszczami to już lepiej na pewno na polu nie będzie, będzie tylko gorzej, także dobrze by było, żeby to szło. Znaczy, no musi iść. No widzowie, rozpadało się tak, że już nie ma szans, żebyśmy wyjechali. Kurde, sama woda, nic więcej. No nie wiem, czy mi się chce to składać. No już zostało mi tylko... Aj, sama woda. A ja jeszcze w takich, kurczę. Zostało mi tylko tutaj to poskładać. Tu to dokręcić, tam dokręcić. Nie no, pada to chyba bez sensu to. No ja wolałbym to zrobić, kurczę, i mieć spokój. I jechać na hotel, jechać znaleźć jakiegoś fryzjera sobie. Dobra, nic, chyba to poskładam jednak szybko. Trochę się pomęczę, ale będzie chociaż spokój. Oj, powiedzcie, popatrzcie tutaj i powiedzcie, co jest nie tak. Podpowiem trochę. Jest odwrotnie, widzicie? Tu jest wlew, a tu jest odpowietrznik. Powinno być, znaczy tu jest spust, a tu jest odpowietrznik. Powinno być na odwrót, także też to muszę przekręcić. Ja muszę to przekręcić, także szybko to zrobię i oleju troszeczkę tam doleję, bo trochę mało jest. Kurczę, spójrzcie, jaka woda, jakie bagno. Jeszcze stoję w takim miejscu, to widzicie, mało jest, mało w sumie nawet nie widać, żeby tam coś było. No niby trochę jest, ale dobra. Tu muszę dokręcić te śruby. To mam zrobione, z spodu dokręcone.
Także no, z 10-15 minut trochę pada, ale myślę, że opanujemy. Myślę, że... O, jeszcze się zamknęło. Dobra. Działam sobie z tym i zobaczymy, jak to wyjdzie. Kombajn, widzowie, troszeczkę opłukany. Opłukany z tego względu, żeby to umyć, to wierzcie mi, że dobre pół dnia schodzi. No nic, wszystko mam w sumie gotowe. I jak zwykle, kurczę, jak wszystko gotowe, to wyszło słońce. No ale tak już jest, tak jest zawsze generalnie. Wyszło słońce. No i co, no dzisiaj nie ma szans wyjechać. Nie wiem, jedziemy szukać tego fryzjera. Jedziemy szukać tego fryzjera i jedziemy się wykąpać przede wszystkim i przebrać. Dzisiaj na bank nie wyjedziemy. No, także dziękuję bardzo za uwagę i generalnie śmieję się, bo sobie przypomniałem, bo chciałem powiedzieć, że pranie wyciągnąłem już i się suszy i no kurczę, <laughs> motywem przewodnim dzisiejszego vloga będzie pranie. No ale niestety, no znaczy no niestety, no wszystko git, nie? Chcecie takie vlogi, no to będę pokazywał mniej więcej co u mnie i co robimy, nie? Także takie rzeczy też trzeba robić i też są ważne. Także jeszcze raz dzięki za uwagę, krótki vlog, no ale nic się nie psuje, wszystko idzie, także nie ma co nagrywać. Także pozdrawiam serdecznie i życzę miłego wieczoru. No i dla tych jeszcze, co oglądają mnie do samego końca, to jeszcze raz pozdrawiam. I ktoś zadał takie fajne pytanie, czy gdyby nie hobby i gdyby nie moja pasja do rolnictwa, to czy zdecydowałbym się na taką pracę i czy dalej bym pracował w tym. Wiecie co, no każde hobby kiedyś stanie się pracą, nie? To jest niestety nieuniknione. Można to lubić, może to sprawiać komuś przyjemność, ale zawsze to będzie to, na końcu zawsze będzie to to, że trzeba rano wstać i iść i to zrobić, no wiadomo. Czekajcie, niech Horsch odjedzie. Wiadomo, że no fajnie jest to, jak się to lubi i jak to sprawia przyjemność, ale zawsze to będzie to pracą, także no prędzej czy później tak to będzie niestety u was też wyglądać. Kurde, tu mogłem nie pokazywać, bo brudno. Śmieję się oczywiście, nie? No takie życie, no co zrobimy. Jestem cały mokry już, nagrywam to i uciekam na hotel, bo zaraz będę tylko chory. No każda praca będzie, znaczy każde hobby kiedyś stanie się tą pracą, ale generalnie ja jeszcze to lubię, jeszcze mi się to podoba i fajnie właśnie, że właśnie jest taka podróż, nie? W sensie taka podróż, że codziennie coś się dzieje. Czekajcie, może odwrócimy kamerę. Nie wiem, czy jestem czysty, myłem go, także mogę być brudny. Fajne jest to właśnie, że no cały czas coś jest innego, wiecie, jeżdżę po tych krajach, trochę poznaję ludzi, trochę poznaję maszyny, warunki różne, także no jest to urozmaicenie. I ja powiem tak, ja widzę to tak.
Oczywiście wolałbym siedzieć w domu i wiecie, i być, mieć rodzinę, być z rodziną i siedzieć w domu i no nie pracować, nie? Każdy myślę, żeby tak chciał, ale no niestety żyjemy w takim świecie, że się bez tego nie da. Mam tam jakieś cele, większe, mniejsze i chciałbym je sobie tam kiedyś spełnić. Niektóre szybciej, niektóre troszeczkę później, także z tego względu tutaj jestem, nie? Ta praca daje mi tą możliwość, że tutaj wyjeżdżam na takie pół roku dobre. Pół roku nie widzę domu, ale zarabiam tyle, co bym zarobił. To ja myślę, że nawet i więcej, że co bym zarobił przez cały rok jakiejś innej pracy. Także to mi daje taką możliwość, że po prostu przyjdę tutaj, zarobię dużo pieniędzy i <laughs> zarobię dużo pieniędzy i jeszcze mam kolejne pół roku na dorobienie sobie. Także ja uważam, że lepiej teraz póki jesteśmy młodzi, póki jestem przede wszystkim młody jeszcze, to chciałbym się czegoś tam w życiu dorobić swojego. Myślę, że gdyby to nie było moje hobby, to bym się nie zdecydował, bo wolałbym być w domu w Polsce, nie? Ale przez to, że mi się to podoba, no to tutaj jestem. Przez to, że jakieś tam plany są na niedaleką przyszłość, to daje duże możliwości. Myślę, że to każdy indywidualnie musiałby sobie odpowiedzieć. Co prawda wiem, że to pytanie było skierowane do mnie, ale no ja jestem, bo mi się tu podoba i jeszcze mi się tu podoba i chcę tu być, nie? A co będzie dalej, to czas pokaże, także jak na razie uważam, że wszystko na plus, wszystko fajnie funkcjonuje i oby tak tylko zostało. I no robimy, nie? No robimy swoje i tak trzeba chyba, nie? Nie wiem, no tyle mogę powiedzieć, no. Gdyby nie hobby, myślę, żebym nie wyjeżdżał. Myślę, żebym nie wyjeżdżał. Nie, myślę, że odpowiedziałem najlepiej jak mogłem. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. No trzeba to na pewno lubić, nie? No bo jest bardzo dużo sytuacji, które no gdzieś tam wystawiają na próbę naszą czy cierpliwość, czy jakieś takie trochę samego zaparcia, no bo jest się czasem samemu, jest się gdzieś tam no 1000, ponad 1000 kilometrów od domu samemu i trzeba sobie radzić. Wiadomo, nie jesteś sam, nikt cię tutaj nie zostawia na pastwę losu, no ale efekt finalny jest taki, że to ty musisz zrobić i to ty musisz to, no tak jak dzisiaj, nie? No, jest deszcz, pada, ale trzeba to zrobić i tyle, nie? Wiadomo, fajnie by było, jakby nie padał, to właśnie teraz mógłbym to sobie robić, no ale kto by wiedział, no jakbym wiedział, że nie będzie padać, no to pojechałbym na hotel i przyjechałbym sobie później, ale taka jest życie, taka jest praca, no i trzeba też to gdzieś tam mieć z tyłu głowy, że tutaj się jedzie po to, żeby sobie tu pracować i że no nie zawsze będzie kolorowo, nie zawsze będzie dobrze, ale tak jest, no wszędzie tak jest, nie? No można też iść na jakąś halę, na jakiś magazyn, stać 8 godzin przy taśmie, przekładać towary z półki na półkę, no i też się będzie żyć, nie? Tylko pytanie, no kto co lubi, kto co woli. Mi się jeszcze tu podoba, także jestem, no.
Nie widzę się na pewno całe życie w takiej roli, w sensie, że chciałbym się tam czegoś kiedyś dorobić, także robię teraz póki mogę, póki jestem młody, silny i tyle, no, robimy swoje. Także myślę, że odpowiedziałem jeszcze raz, <laughs> powtórzę się, myślę, że odpowiedziałem tak, jak mogłem i wszystkiego dobrego i dziękuję za uwagę. Siemanko.